Jak widzicie, mam zestaw roboczy, uzbrojona jestem i w tych pięknych okolicznościach przyrody będzie się robiła herbatka. Dzisiaj pokażę Wam dokładnie, ponieważ bez tutaj widzę, że nie. No, częściowo przekwita już, więc muszę się spieszyć. Oczywiście całego go nie zbiorę, ale zapach jest i śpiew, i niebo, i zieleń. To wszystko jest obłędne. Słuchajcie, a jak pachnie wszystko. Jest bosko. Po tym oczywiście jak zbiorę bez, idę na spacer i opowiem Wam różne rzeczy, ale jest pięknie. Pięknie. Jak tu nie czuć wdzięczności, kochani, za to wszystko, co nas otacza. No nie można inaczej, no nie można. Kiedy już nastąpi ten okres, kiedy obierzecie wszystko, bierzecie w rękę i rozgniatacie delikatnie te płateczki, słuchajcie, układając ciasno w słoiku. I jedną za drugą taką gałeczkę robicie i układacie w słoiku. I do dnia jutrzejszego, <laughs> nasz Rudzik przyleciał do swojego gniazdka i nie wie, czy może wejść. Do dnia jutrzejszego będzie tak sobie ten lilak, puszczając soki, mieszkał w słoiku. Po czym, ponieważ od rana mam konsultację, to ja myślę, że po południu wyjmę go na blachę od pieczenia ciasta. Słuchajcie, z piekarnika na taką blachę, tylko rozłożę wcześniej papier do pieczenia i będzie się suszył. Ponieważ jest ciepło, to nie wiem, może 2, może 3 dni mu to zajmie. Także kochani, jest co robić, pachnie przepięknie.